Było to po bitwie nad Wisłą, po zwycięstwie na przedpolach Warszawy. Po boju o Mławę przeszliśmy z Piątej Armii do rezerwy frontu na krótki odpoczynek w Ostrowiu Komorowie. Byłem oficerem karabinów maszynowych w 205. Pułku Piechoty Ochotniczej imienia Jana Kilińskiego. Dowódcą pułku był słynny z niesamowitej odwagi osobistej major Mond. W składzie dywizji ochotniczej przeszliśmy do rozporządzenia drugiej armii, której dowódcą był generał Śmigły Rydz. W dniu 10 września na odprawie w Brześciu nad Bugiem wódz naczelny marszałek Józef Piłsudski powiadomił dowódców armii drugiej i czwartej, że obejmuje osobiste kierownictwo operacji, którą historia określiła później jako bitwę nad Niemnem. W dniu 19 września naczelny wódz wydał rozkaz do bitwy. Jeśli chodzi o drugą armię, podzielona ona została z grubsza biorąc na grupę frontalną i grupę skrzydłową. Zadaniem grupy frontalnej, w skład której wchodziły dywizje ochotnicza, górska zwana potocznie podhalańską i trzecia legionowa, było związanie sił rosyjskich na przedpolu Niemna, zawładnięcie mostami na Niemnie w stanie nienaruszonym, narzucenie nieprzyjacielowi walki o twierdzę Grodna i zdobycie twierdzy. Zadaniem grupy skrzydłowej, w skład której wchodziły dywizje litewsko-białoruska i pierwsza legionowa oraz brygady jazdy pierwsza i czwarta, było rozwinięcie się na północ od Grodna i uderzenie od zachodu na Lidę, przy czym liczyć się należało nie tylko z wojskami rosyjskimi, ale także z wojskami litewskimi, które z nimi koordynowały swe działania. Z natury rzeczy wynikało, że swe zadania operacyjne będzie mogła grupa skrzydłowa spełnić dopiero po zdobyciu twierdzy grodzieńskiej. Szybkimi marszami z Ostrowia Komorowa przez Białystok, Sokółkę, Dąbrowę i Lipsk posuwała się dywizja ochotnicza w kierunku Grodna. W dniu 22 września o świcie rozpoczęło się nasze natarcie. Na styku wojsk rosyjskich i litewskich wydzielona została z dywizji ochotniczej grupa operacyjna majora Monda, w skład której wchodził 205. Pułk Piechoty, wzmocniony batalionem strzelców kresowych, dywizjonem kawalerii, dwiema bateriami artylerii polowej i kompanią saperów. Uderzenie grupy Monda od północy miało zmusić nieprzyjaciela do wycofania dwóch brygad z frontu nad Niemnem i przerzucenia ich do północnej grupy fortów, tym samym do osłabienia swego skrzydła południowego, na które uderzyć miała nasza dywizja górska. Podjęcie przez grupę Monda natarcia na twierdzę od północy wymagało przede wszystkim szybkiego opanowania mostu pod Chorzą w Plebańskiem.
22 września wśród walk zajęta została przez nas Balla Cerkiewna. 23 września stanęliśmy pod Chorzą. Most zastaliśmy do połowy zniszczony i przykryty wodą. Na moście stał posterunek litewski, który po pewnym czasie wycofał się na wschodni brzeg Niemna i znikł w lesie. Otrzymałem rozkaz zabezpieczenia przeprawy gniazdami CKM-ów na wzgórzu panującym nad rzeką, a następnie otworzenia przyczółka mostowego na wschodnim brzegu i również zabezpieczenia go gniazdami CKM-ów. Oba te zadania spełniłem, przy czym przeprawiłem się łodzią na drugi brzeg rzeki, a następnie zapuściłem się w głąb lasu, by zorientować się w sytuacji. Na ścieżce leśnej napotkałem patrol żołnierzy litewskich, którzy chcieli wziąć mnie do niewoli. Zażądałem sprowadzenia oficera, zdezorientowani żołnierze litewscy wycofali się w kierunku wschodnim, ja uczyniłem to samo, lecz w odwrotnym kierunku. Niewiele czasu minęło, jak na lizjerze lasu pojawiła się tyraliera rosyjska. Najwidoczniej Litwini zaalarmowali wojska rosyjskie i otworzyli im przejście. Wywiązała się wymiana ognia, późnym wieczorem oddział rosyjski został odrzucony, lecz tym bardziej jasne się stało, że trzeba się spieszyć z przeprawą, jeśli mamy spełnić powierzone nam zadanie. Kompania saperów pracowała przez całą noc nad naprawieniem mostu. Jednakże mimo wytężenia wszystkich sił wyścig z czasem przegrywała. Trzeba było przystąpić do przeprawiania się tratwami, tym samym pozostawić za sobą artylerię, z tym, że podciągnie się ona w ślad za piechotą, gdy tylko most będzie gotowy. Z wyjątkiem więc artylerii, cała grupa majora Monda była o godzinie 18 już na wschodnim brzegu i ruszyła natychmiast dwiema kolumnami ku fortom Grodna. Około północy zajęliśmy linię Ostrówek-Cydowicze-Gumbacze. 25 września od świtu rozszerzaliśmy stworzony wśród walk przyczółek mostowy w dalszym ciągu w kierunku południowym. Wciąż nie rozporządzaliśmy artylerią, natomiast rozporządzali nią Rosjanie. Prażyła nas ona z fortów Grodna. Posuwaliśmy się więc powoli i wśród strat. Doszliśmy do linii Zarzyca-Sołochy, do zewnętrznego pierścienia fortyfikacji Grodna. Wieczorem doszlusowała nasza artyleria, co oczywiście bardzo podniosło piechotę na duchu. W tym samym czasie, to jest od 22 września, dywizja górska utworzyła w Komatowie przyczółek mostowy, zabezpieczający dla nas Grodno od strony południowo-wschodniej i posuwała się wśród walk naprzód w kierunku fortów. W zaciętych walkach padła wreszcie południowa grupa fortów. Rozwijał się klasyczny atak koncentryczny. Nadchodziła decydująca godzina.
Był ranek 26 września. Major Mond rozkazał mi objąć dowództwo półbatalionu atakującego 13. fort i podciągnąć go naprzód. Podjechałem konno do linii ognia, po czym pospieszyłem na pozycję. Byliśmy niemal u stóp wzgórza, z którego bił w nas ogień nieprzyjacielskich CKM-ów. Dzieliło nas od nich co najwyżej 200 metrów, lecz nie sposób było posunąć się naprzód. Miałem rozkaz poderwać żołnierzy. Cóż z tego? Zanim upłynęło kilka minut, otrzymałem lekcję, że brawura nie przezwycięży trudności terenowych. Ludzie obok mnie padali jak muchy. Padł trafiony kulą w głowę obserwator artyleryjski. Padłem i ja, ranny w nogę, lecz rana była lekka, kości nie zostały naruszone. Postanowiłem nie schodzić z linii ognia, tym bardziej, że w wytworzonej sytuacji funkcje dowodzenia sprowadzały się do jednego tylko nakazu wytrwać. Ustaliłem kierunek, z którego rosyjska artyleria brała nas w swój ogień skrzydłowy i pchnąłem do majora Monda gońca z meldunkiem określającym cele dla naszej artylerii, o której wsparcie prosiłem. Wkrótce pociski naszej artylerii zaczęły się dawać we znaki nieprzyjacielowi. Było nam nieco lżej, lecz sytuacja taktyczna pozostawała niezmieniona. Pod noc udałem się na kwaterę dowódcy grupy operacyjnej. Wiadomości zastałem dobre. Twierdza Grodno zamknięta została w kleszczach naszych wojsk. Rosjanie wycofują się z Grodna, pułki podhalańskie weszły do miasta. 27 września wczesnym rankiem u boku dowódcy grupy w jego wozie wjeżdżałem na opuszczony przez Rosjan 13. fort i prawdę mówiąc siarki mnie przechodziły, gdy spoglądałem na nasze pozycje z dnia poprzedniego. W Grodnie czekała mnie duża radość. W jednej z bocznych ulic śródmieścia stała złożona z dobrze wyszkolonych CKM-istów kompania marszowa przysłana z batalionu zapasowego 5. Pułku Piechoty Legionowej z Warszawy. Zamiast rozkruszać ją jako uzupełnienie szczerb w pierwszej, drugiej i trzeciej KCKM, kompania marszowa stała się czwartą KCKM 205 Pułku, a więc kompanią pozostającą w ówczesnej organizacji wojsk do dyspozycji dowódcy pułku. Objąłem z miejsca dowództwo kompanii. Stały teraz przed nami nowe zadania. Przez Porzecze i Marcinkańce dywizja pomaszerowała pod Orany, gdzie stoczyliśmy bój z Litwinami o węzeł kolejowy, którego posiadanie przesądzało losy kampanii wileńskiej. Tymczasem zaś zdobycie przez nas Grodna pozwoliło grupie skrzydłowej drugiej armii spełnić powierzone jej zadanie. Po ciężkich walkach w nocy z 28 na 29 września zdobyła ona Lidę, a w konsekwencji padały kolejno Nowogródek, Słonim, Nieśwież, Baranowicze, Pińsk.
Bitwa nad Niemnem, druga decydująca bitwa kampanii 1920 roku, przyniosła orężowi polskiemu triumf, krajowi zaś dała wolność i upragniony pokój. 12 października podpisana została w Rydze umowa o rozejmie.
Mówi rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.